To jest podcast z pasją o mocnych stronach, odcinek dwieście dwudziesty czwarty. Znasz już swoje talenty? Zrób teraz te trzy rzeczy. Nazywam się Dominik Juszczyk, pokazuję, że warto działać intencjonalnie, dzieląc się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiaj odcinek wokół talentów, powiązany z tym, co warto zrobić, kiedy te talenty się już pozna. Zakładam, że część z Was, może większość z Was, zrobiło już badanie CliftonStrengths, kiedyś zwane Strengths Finder, potocznie zwane testem Gallupa, i znacie swoje, swoje talenty, swoje top pięć lub cały profil. Może nawet już zrobiliście, zrobiłyście ćwiczenia typu podkreślenie w raportach, typu danie tych raportów komuś, kto Was dobrze zna, żeby ta osoba pokazała, co w tych raportach widzi Was. Może popracowaliście, popracowałyście trochę z kartami talentowymi i tak dalej. Natomiast dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o, kurczę, może czterech, może trzech, zobaczymy, rzeczach, które warto tak bardzo praktycznie zrobić, żeby nie zatrzymać się tylko i wyłącznie na, na tym, że znam swoje talenty, bo z tego można naprawdę dużo konkretnych rzeczy wyciągnąć. Warto to zrobić. Warto zrobić kilka kroków, żeby wykorzystać tę wiedzę o sobie za pomocą tego narzędzia. Pamiętając, że badanie Gallupa, CliftonStrengths to jest tylko narzędzie, tylko i aż narzędzie, które daje nam pewien słownik, słownictwo do nazywania rzeczy w kontekście naszego działania i dzielenia się tym z innymi, z innymi osobami. No dobrze, no to jedziemy z tym tematem. Potrzebuję tylko na początek przypomnieć dwie, trzy rzeczy, żeby one były jasne, żebyśmy pamiętali, w jakim kontekście działamy. To, co powiedziałem przed chwilą, talenty, badanie Gallupa, CliftonStrengths to narzędzie, które pozwala nam w jasny sposób mówić o tym, jak działamy, czego potrzebujemy, jakie są mamy mocne strony, ale może też jakie mamy ciemne strony, to, co jest nie do końca działające i jak to, jak to rozwijać. Generalnie definicja talentu to talent to naturalny i powtarzalny sposób działania, reagowania, myślenia, który może być produktywnie zastosowany i tym produktywnym zastosowaniem będziemy dzisiaj się zajmować. To, co jest też bardzo ważne, to to, że talenty definiują, jak robimy rzeczy, a nie to, jakie rzeczy robisz. Nie ma zestawień talentów mówiących, że żeby wykonywać zawód X, potrzebujesz jakichś talentów, albo że talent Y służy do tego, żeby być w jakimś zawodzie. To nie jest, nie jest to podejście i do tego to służy. Nie jest to narzędzie profilujące zawodowo. To, co jeszcze chciałem podkreślić, to bardzo rzadko można powiedzieć, że moje talenty sprawiają, że nie mogę czegoś robić. Po pierwsze, to nie twoje talenty, tylko ty z twoimi talentami, a po drugie, tak jak powiedziałem, nie ma zestawień mówiących, że dany talent sprawia, że nie możesz robić X, Y, Z. Tam jest dużo więcej niuansów i oczywiście pewien sposób działania w pewnym kontekście może nie być dopasowany, ale to nie znaczy, że twój sposób działania nie będzie pasował w innym, w innym kontekście. I zamiast tego mówienia, że moje talenty w cudzysłowie przeszkadzają mi coś robić albo uniemożliwiają mi coś robić, warto powiedzieć zamiast, zamiast tego, mogę to zrobić korzystając ze swoich talentów w sposób i w jaki sposób możesz wykorzystać swoje talenty do, do działania. I do tego sposobu działania zachęcam. No dobra, obiecałem cztery, cztery sposoby, trzy sposoby, może cztery. No to idziemy w tym kierunku. Ale zanim to, to jeszcze jedna rzecz. Zapomniałem powiedzieć, że ten odcinek podcastu sponsoruje intencjonalnie kropka p l, społeczność, którą prowadzę. Jest tam też jedno ze spotkań, które się nazywa Intencjonalny Meetup Talentowy. Spotykamy się raz na mniej więcej dwa miesiące i rozmawiamy też o talentach. Jest też cała sekcja talentowa. Można sobie tam porozmawiać z innymi osobami, które znają swoje talenty, rozwijają swoje talenty. Dobra, wracamy do tematu. Trzy rzeczy, może cztery, które można w praktyce robić ze swoimi talentami. Znasz swoje talenty, tak jak powiedziałem, zakładam, że jest już wykonana jakaś praca z nimi. Warto zrobić analizę przeszłości talentową. Wydaje się, że to dalej nie jest praktyczny sposób działania, ale to jest bardzo praktyczna rzecz, którą się wykonuje. Już mówię, o co mi chodzi. Jeżeli popatrzysz sobie na wydarzenia z zeszłego tygodnia, to może być tydzień, może być dwa tygodnie, może być miesiąc, może być jeden dzień, w zależności jak, jak się czujesz komfortowo, patrząc na przeszłość, w sensie ile rzeczy pamiętasz, jaki masz wgląd w siebie. I teraz patrząc na wydarzenia, warto wypisać te wydarzenia, które były dobre, które były sukcesami, w których jesteś, jesteście zadowoleni, zadowolone z tego, jak rzeczy poszły. I warto wypisać, które z waszych talentów w tych wydarzeniach wam pomogły i były dla was w jakiś sposób produktywnie wykorzystane, służące. I dzięki temu, to praktyczny, ten praktyczny wymiar, dzięki temu po kilku tygodniach takiej obserwacji dla różnych wydarzeń dosyć szybko zauważacie, że są pewne talenty, które częściej się pojawiają na tej liście.
I to są talenty, które możecie nazwać swoimi zasobnikami, talentami dojrzałymi, talentami, które znacie, które używacie. I potem w przyszłości, o czym będę mówił zaraz za dwa, trzy sposoby, warto z nich częściej korzystać. Bo jeżeli już w przeszłości te talenty w powtarzalny sposób Wam pomogły osiągać sukces, robić rzeczy dla Was dobre, to prawdopodobnie możecie też z nich skorzystać w przyszłości, żeby dalej z nich korzystać dla waszego, dla waszego zysku. I to samo można zrobić w drugą stronę, wypisać sytuacje, które były dla Was trudne i zastanowić się, które wasze talenty, które może działają w mniej dojrzały sposób albo w mniej świadomy sposób, były widoczne w tych trudnych sytuacjach. Tworzycie sobie listę talentów do rozwoju, do pracy z nimi. Więc ta pierwsza część jest bardzo produktywna, efektywna, bo już mówicie, aha, mam te talenty, znam je, umiem z nich korzystać, kiedy będę planować X, Y, Z, to mogę skorzystać z tych talentów, bo wiem, że są moim zasobem. I druga lista, talenty do rozwoju. Druga praktyczna rzecz, którą możecie zrobić, korzystając z tej pierwszej, to jest rozwijanie swoich, swoich talentów. Bardzo zachęcam do tego, żeby patrzeć do tego w taki bardzo praktyczny sposób. W serii Słownik Talentów w tym podcaście. Dla każdego talentu macie listę pomysłów, co można robić, żeby ten talent rozwijać. Pamiętajcie, że dominik juszczyk kropka p l ukośnik nazwa talentu po polsku daje Wam zasób, dostęp do zasobu z materiałami dla danego talentu, czyli na przykład dominik juszczyk kropka p l ukośnik indywidualizacja da Wam wiele materiałów indywidualizacji. Tam są pomysły, co można, to można robić. Ja zachęcam do tego, żeby patrzeć na talenty i ich rozwój w kontekście odwrotnej inżynierii. O co chodzi? Chodzi o to, żeby patrzeć na ich rozwój przez pryzmat tego, jaki efekt chcecie osiągnąć. Czyli załóżmy, że mamy talent naprawianie, po angielsku restorative, i chcecie ten talent rozwijać. I załóżmy, że ten docelowy, docelowy krok za, nie wiem, pół roku, rok, to jest ten moment, kiedy łatwo Wam przychodzi dostrzeganie różnych problemów, ale od razu też wiecie, macie sposób analizy, czy to jest Wasz problem, czy nie jest Wasz problem, czy warto się nim zajmować, czy nie warto się nim zajmować. Jeżeli dojdziecie do wniosku, że warto się nim zajmować, to umiecie się o tym problemie komunikować, umiecie zaproponować sposób rozwiązania, umiecie też zaproponować, oszacować, jakie będą zasoby potrzebne i tak dalej. Brzmi super, nie? Dla kogoś, kto ma talent rozwijania innych. Przy czym jak teraz jesteśmy na samym początku i widzimy problemy i nie mamy tej całej wiedzy, to to się wydaje duża droga, może czasami przytłaczająca. I odwrotna inżynieria polega na tym, że patrzymy wstecz I mówimy sobie, ok, patrzymy w przyszłość <laughs> i idziemy wstecz, przepraszam. Czyli mówimy sobie tak, za rok chciałbym, chciałabym, żeby ten mój talent już był dostępny, te wszystkie rzeczy, które wymieniłem. Ok, co się musi wydarzyć pół roku wcześniej, albo w połowie tego czasu wcześniej, żeby te rzeczy były dostępne. No wymieniamy sobie jakie rzeczy. Ok, to co się musi wydarzyć trzy miesiące wcześniej? Co się musi wydarzyć dwa miesiące wcześniej, miesiąc wcześniej, tydzień wcześniej? Co się musi wydarzyć teraz? Dzięki temu, idąc od tyłu, tworzymy sobie plan, który będziemy realizować i na bieżąco aktualizować. Nie powiedziałem tego, ale pod intencjonalnie w notatki, linki wszystkie są w notatkach do tego odcinka, jest przestrzeń, gdzie udostępniam dwa przykłady, a może nawet trzy przykłady, których tutaj mówię, wypełnionych formularzy, z których ja korzystam, żeby rozwijać swoje talenty. I tam też będzie tabelka, która mówi właśnie o odwrotnej inżynierii. Ja tak robiłem z talentem empatia. Określiłem sobie, ok, co dla mnie znaczy empatia już taka dojrzała, rozwinięta, a jakby wyglądała za, za rok na przykład. No i tam sobie określiłem, że umiem na bieżąco zauważać emocje, umiem je komunikować w dobry sposób, umiem nie przejmować czyichś emocji na siebie. Co by musiało się wydarzyć pół roku wcześniej? W niektórych sytuacjach, które są mniej stresujące, umiem zachowywać się właśnie tak, jakbym się chciał w kontekście emocji. Co się musi wydarzyć trzy miesiące wcześniej? Potrzebuję mieć bardzo bogaty słownik emocji i przećwiczone na sucho reakcje na różne sytuacje, po sytuacjach, kiedy już nie mam tego zaangażowania emocjonalnego. Co się musi wydarzyć wcześniej? Muszę mieć znalezioną listę emocji i yy, ćwiczyć sobie w dobrych sytuacjach, w bezpiecznych sytuacjach nazywanie emocji. Co się musi wydarzyć wcześniej? Muszę znaleźć słownik emocji, materiały o emocjach, żeby przeczytać, czym emocje w ogóle są. To jest to oczywiście przykład tak trochę na gorąco, ale mniej więcej tak pracowałem. Czyli idąc od tyłu efektu końcowego, szedłem do tego, co zrobię za, za dzień. Co tu jest praktycznego, produktywnego? No okej, znam swoje talenty, wiem, kiedy działają, wiem, kiedy nie działają, ale nie poprzestaję na tym, tylko zastanawiam się, co do nich dodać, żeby te talenty dla mnie działały w pozytywny sposób. Nie osiadam na laurach, nie mówię, taki jestem i podnoszę ręce i więcej nie będę robić, tylko mówię, taki jestem i mogę tę bazę wykorzystać, żeby się nauczyć i rozwinąć swoje talenty, żeby one naprawdę dla mnie dobrze działały. Tu podkreślę, bo to czasami pada na, na różnych warsztatach, to nie chodzi o to, żeby być mniej jakiś. Jak się ma aktywatora, żeby mniej aktywować, albo jak się ma empatię, żeby mniej empatycznie podchodzić. To zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby robić to w lepszy dla mnie i dla innych sposób. Aktywować rozsądnie, aktywować te rzeczy, których naprawdę chcę aktywować i nie aktywować te rzeczy, których nie chcę aktywować, ale szybko móc to określać.
Chcę używać empatii, ale nie przejmować czyjejś emocji. Chcę działać bardziej odpowiedzialnie, ale to nie znaczy, że biorę na siebie więcej, tylko biorę te rzeczy, które chcę na siebie brać. Zresztą ostatnio usłyszałem bardzo fajne zdanie, że angielskie słowo odpowiedzialność, czyli responsibility, zawiera dwa człony, response i ability. Czyli to jest odpowiedź tylko wtedy, kiedy mam możliwość zadziałania. Responsibility, czyli odpowiadam z możliwością działania. Więc to nie chodzi o to, żeby wyłączyć wasze talenty, to nie jest ten rozwój talentów, tylko jeszcze bardziej działać w ten sposób, ale w sposób służący wam i innym wokół, wokół was. Ok, kolejny krok, kolejny sposób praktycznego wykorzystania talentów. Oj, tutaj jak patrzę na, te, na czas, jaki mam tu nagrywania, wydaje mi się, że to będzie krótki odcinek. To jest ok, a chodzi o to, żeby były konkrety. Więc trzeci sposób wykorzystania talentów w praktyce. Ja y, wykorzystuję nazwę, którą znam od Gallupa. Po angielsku nazywa się Individual Development Plan, indywidualny plan rozwoju. Tak naprawdę chodzi o to, żeby łączyć cele, to co chcę osiągnąć, cele, zadania, projekty, jakkolwiek sobie to nazwiecie, czy dla jakiegokolwiek kontekstu zastosujecie, łączyć te cele z talentami, czyli jak mogą moje talenty wykorzyst- pomóc mi osiągnąć moje, moje cele. No i generalnie sposób myślenia jest bardzo, ale to bardzo prosty. Określam swój cel, od tego się wszystko zaczyna. Cel, ja, jak już nieraz mówiłem w tym podcaście, lubię to podejście SMART, czyli konkretny, mierzalny, ambitny, ale osiągalny, ograniczony czasowo. I dla tego celu zastanawiam się, ok, to jakie moje talenty z mojego top pięć, albo jak znam cały swój profil mojego top dziesięć, moich talentów dominujących, mogą mi najbardziej pomóc ten cel osiągnąć. I to nie tylko chodzi o podanie nazw, ale też potem w ramach tych nazw zastanawiam się, jakie zachowania pomogą mi ten cel osiągnąć. Czyli na przykład, jeżeli moim celem jest nauczenie się języka, a dokładnie to jest zdanie egzaminu z danego języka na danym poziomie, no to patrząc na moje talenty, co mi w tym może pomóc? Ja zwykle wybieram w takich sytuacjach indywidualizację, dlatego że indywidualizacja z jednej strony pozwoli mi znaleźć osoby, które ten egzamin już zdały i od nich się trochę nauczyć, a po drugie dostosować sposób nauki pode mnie, pod mój harmonogram i tak dalej. To z poziomu indywidualizacji jest dla mnie łatwe i dostępne. Wybieram organizatora, bo pozwoli mi dostosować tę naukę do czasu, przestrzeni, innych projektów i dosyć elastycznie ten harmonogram zmieniać. No i oczywiście uczenie się. Znam kilka, kilkanaście, może kilkadziesiąt różnych sposobów uczenia się różnych rzeczy i będę mógł wybrać, a to gramatyki się nauczę tak, to tego się nauczę tak, to tego się nauczę w ten sposób. Czyli mam cel, wybieram talenty, dla tych wybranych talentów określam, co w działaniu tych talentów pomoże mi w kontekście mojego celu i dopiero potem robię trzeci krok, robię sobie action plan, plan akcji, plan działania, gdzie bardzo konkretnie określam w kontekście tych talentów, jakie będą akcje. Czyli na przykład do przyszłego poniedziałku znajdę pięć osób, które ten egzamin zdawały w ciągu ostatniego pół roku. Do przyszłego, przyszłej środy porozmawiam z tymi osobami i wypiszę główne rzeczy, które mi powiedzą, co warto robić, żeby się przygotować do tego egzaminu.
A w ciągu następnego półtora tygodnia zbiorę materiały od tych osób, które wykorzystywały, żeby się uczyć. I tak dalej. Potem w ramach na przykład organizatora stworzę harmonogram, który z jednej strony zakłada liczbę godzin w tygodniu, ale nie jest takim sztywnym planem, że w poniedziałek o tej godzinie, we wtorek o tej godzinie. Bardziej stworzę sobie taki plan, jak się uczyć w ciągu tygodnia, żeby się uczyć na przykład nie wiem, pięć sześć godzin. No i w ramach uczenia się dobiorę ten sposób, który najbardziej mi działał w, w przeszłości. Dzięki temu tworzę sobie plan działania, co i tak bym stworzył, żeby ten cel osiągnąć, ale tworzę sobie ten plan działania dostosowany do mnie, do mojego sposobu działania. To nie jest tak, jak wszyscy się uczą do tego egzaminu, tylko to jest wykorzystanie doświadczeń innych osób, ale przetworzone przez moje talenty i dostosowane do mojego najlepszego sposobu działania. I to były takie trzy proste rzeczy, które uważam, że naprawdę warto zrobić praktycznie, żeby produktywnie wykorzystywać swoje talenty. Jest tak naprawdę jeszcze jeden, jeden sposób. Ja najczęściej o nim mówię w kontekście firmowym, zespołowym, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby, żeby też zrobić ten krok, tę aktywność w kontekście prywatnym i wykorzystać na przykład, żeby opowiedzieć o swoim talento, talencie, nie wiem, swojej partnerce, partnerowi, przyjaciele, przyjaciółce, przyjacielowi, ludziom wokół, wokół was. Ja to nazywam daj swoje talenty innym. Chodzi o to, żeby inne osoby dowiedziały się, z czym ty przychodzisz do działania. Ja do tego wykorzystuję moje karty talentowe. Jak zapiszecie się na mój newsletter dominik juszczyk kropka p l ukośnik lista, to tam zaraz po zapisaniu się dostajecie link do wszystkich opisów talentów, tak zwanych kart talentowych, a też w książce Czas na Twoje mocne strony, którą napisaliśmy z Malwiną Angerman-Kowalską. Tam też na, z tyłu książki są te, te karty talentowe. I warto z tych kart talentowych, z waszych raportów, z tego co wiecie o swoich talentów, wypisać kilka takich podstawowych rzeczy, które warto dać innym osobom, żeby wiedziały o tym talencie, żeby wiedziały, z czym wy przychodzicie, ale też jakie wasze talenty wykorzystać. Zwykle efekt jest taki, że ludzie lepiej rozumieją wasze działania i z jednej strony nie frustrują się, że robicie coś, czego oni nie rozumieją, bo robicie to po swojemu, a z drugiej strony czasami przychodzą, ej, ty masz taki, taki talent, czy możesz mi z tym pomóc? Jeżeli wy ten talent macie dojrzały i lubicie ten talent, to też dla was to będzie coś dobrego i będziecie przez to doceniane, doceniani. Jako przykład, ten przykład też zamieszczę w tym miejscu z materiałami, który jest podlinkowany w notatkach do tego odcinka. Jako przykład dla dyscypliny, talentu dyscyplina. Dlaczego dla tego talentu? Bo jest dosyć rzadki i ludzie mało go, go znają. Czyli na przykład dla talentu dyscyplina, gdybym miał o nim powiedzieć komuś z boku, powiedziałbym tak. Słuchaj, z tym talentem to, co wnoszę, to jest dokładność i zorientowanie na szczegóły. Czego potrzebuję, żeby najlepiej działać? Ustrukturyzowanego i zorganizowanego środowiska. Co lubię? Lubię rzeczy, które są zorganizowane i uporządkowane. I kiedy mam przestrzeń na korzystanie z tego talentu, to wprowadzam porządek, działam z planem, dzięki temu działam efektywnie. Uwielbiam i umiem, umiem planować, ale też umiem te plany zmieniać, jeżeli do tego jest jest potrzeba. Natomiast przez to też, kiedy jestem w gorszym miejscu, jestem zestresowany, to źle znoszę zmiany. Źle znoszę zmiany, zwłaszcza takie, które są niespodziewane i których nie rozumiem, dlaczego się zmieniają. Czyli jak coś zmieniasz, ale mi nie powiesz dlaczego, to będę się frustrować. Pytania, które warto mi zadać i chętnie pomogę, to pytanie o to, czy mógłbym pomóc ustalić grafik, harmonogram, plan. Pytania o optymalizację organizacji czasu, w jaki sposób moglibyśmy lepiej zorganizować nasz czas. Pytanie o to, jak, jakie rutyny, jakie nawyki możemy wprowadzić, żeby nam się lepiej działało. Z tym wszystkim bardzo chętnie i, i naprawdę wydaje mi się w dobry sposób pomogę. I teraz tak, jeżeli o tym opowiem komuś w kontekście talentu mojego dyscyplina, no to już sami pewnie czujecie, czuję, że z czym można do mnie przychodzić, jak mogę pomóc. No i teraz jeżeli my damy ten sposób znać o swoich talentach innym osobom, to naprawdę ta współpraca idzie, idzie do przodu. I zachęcam na takie właśnie takie aktywności. Nie tylko zatrzymać się na świadomości swoich talentów, ale też te swoje talenty dać, dać innym osobom, chociażby poprzez proste opowiedzenie o nich w taki ustrukturyzowany sposób. Jeszcze raz powtarzam, za pomocą kart talentowych, które można dostać albo w newsletterze dominik juszczyk kropka p l ukośnik lista, albo w książce. Można sobie takie opisy, opisy stworzyć. No dobra, to wszystko tak naprawdę. To są te kilka sposobów, które miałem na myśli, kiedy mówiłem, że warto wykorzystywać talenty w praktyce. Bardzo wierzę, że można z tego narzędzia, z tej metody naprawdę dużo wyciągnąć przez te kilka, kilka rzeczy. Tak podsumowując, warto zrobić analizę sytuacji z przeszłości, dobrych i złych, i sprawdzić przez to, na które talenty możesz już teraz budować, ale też które talenty warto rozwijać. Warto później te talenty wybrane rozwijać do takiego momentu, żeby, żeby móc z nich korzystać w praktyce. Warto wykorzystywać talenty do tego, żeby osiągać swoje cele. Skoro macie talenty, to jest wasz sposób działania, no to warto z tego skorzystać. No i warto o waszych talentach rozmawiać, dawać te talenty innym osobom, chociażby poprzez przygotowanie opisu takiego swojego talentu i dzielenia się z innymi, z innymi osobami. Serdecznie zachęcam do, do takiego działania. Jeżeli macie inne pomysły na to, jak praktycznie wykorzystać swoje talenty po poznaniu talentów, śmiało dajcie znać albo pod wpisem w blogu dla tego odcinka podcastu pod adresem m p p kropka run ukośnik dwa dwa cztery, jak dwieście dwudziesty czwarty odcinek, albo na Instagramie, albo na Facebooku w grupie Z pasją o mocnych stronach, gdziekolwiek uważacie, że będzie Wam to wygodniej. Chętnie też w takich rzeczach przeczytam, posłucham, może kiedyś też uzupełnię odcinek o te rzeczy. Serdecznie Wam życzę skuteczności w wykorzystywaniu tego, co dla Was jest naturalne i dostępne.
bo o to chodzi w tym, w tym podejściu, w tym, w tym narzędziu. I jeszcze raz mówię, te dodatkowe materiały, te kilka szablonów, o których wspominałem, wypełnionych za pomocą, przeze mnie, moimi przykładami, znajdziecie w miejscu, które jest opisane w notatkach do tego, tego odcinka. Warto kliknąć i tam, tam sobie z nimi popracować. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, że jesteście, że wracacie, że słuchacie tego podcastu. Bez was by nie było, także dziękuję, że jesteście. I co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu. Cześć!